O pomoc w nagłośnieniu akcji poprosił mnie kolega, który z kolei dowiedział się od jednej pani w sklepie spożywczym, że jest taka dziewczynka, że ma takie marzenie, jest bardzo chora i właśnie jej marzeniem jest otrzymanie ośmiu tysięcy kartek z życzeniami na ósme urodziny. Pierwsza moja myśl była taka, że no co ja mogę, ona w Anglii, ja tutaj no niewiele zdziałam, natomiast ja mam córkę w bardzo podobnym wieku i pomyślałam sobie, że skoro nawet kilkoma kartkami mogłabym tej dziewczynce poprawić humor, to muszę spróbować. No i spróbowałam i nie sądziłam, że tyle gorących serc odpowie na mój apel, który zamieściłam na grupie Zaczernie Pomaga.
To podchwyciła pani dyrektor Katarzyna Słuja, dyrektor Centrum Oświaty Gminy Trzebownisko i do wszystkich szkół i przedszkoli z terenu gminy, i myślę też może i żłobka, wystosowała takiego maila z taką inicjatywą. No i my jako szkoła i przedszkole w Zaczerniu żeśmy się w tą inicjatywę zaangażowali. Kartki przygotowują wszystkie dzieci z każdej klasy podczas zajęć świetlicowych bądź zajęć lekcyjnych, ale też przedszkolaki od trzylatków do sześciolatków.
Ta akcja cała bardzo emocjonalnie wpłynęła na dzieci i tym bardziej jest to dla nich mobilizujące. Podeszły do tego z zapałem, z chęcią, ale również z taką empatią. Dlatego myślę, że ta akcja jest naprawdę bardzo wychowawcza też dla dzieci, że uczy ich współczucia, ale uczy ich również to, że ich rówieśnicy mogą być chorzy i zmagać się z naprawdę bardzo ciężkimi sytuacjami życiowymi.
Było nam bardzo smutno i przykro, że taka mała dziewczynka, a już umiera. Chciałam, żeby Amelka się uśmiechnęła i pobiła rekord.
Żeby jej po prostu pomóc i żeby miała uśmiech na twarzy.
Chciałabym, żeby jednak się z tego wyrwała, albo żeby ktoś znalazł na to lek. Bardzo jej współczuję i sama bym nie chciała tak umrzeć.
Wiem, że zaangażowała się większość szkół i przedszkoli w gminie Trzebownisko. Poodzywały się też do mnie dziewczyny pracujące w szkołach w Rzeszowie, w Głogowie Małopolskim, więc skala jest naprawdę spora. Zaskoczyło mnie to niesamowicie. Bardzo się cieszę, że taki mój prosty apel podniosło tyle placówek, tyle wrażliwych ludzi i że tyle dzieci się zaangażowało. Wiem, że dzieci chętnie rysują te laurki, że bardzo przeżywają sytuację Amelki. Dziewczynka od dwóch i pół roku jest non-stop w szpitalu, choruje na nieuleczalny nowotwór złośliwy, więc bardzo się cieszę, że taki fragment polskiej dobroci do niej dotrze do Anglii.
Kartki robimy do piątku i tak też dzieci mają przekazane. Do rodziców też poszła taka informacja, że można do nas kartki przynosić, które będą robione przez dzieci samodzielnie już w domu, czy łącznie z rodzicami.
Najważniejsze, aby każda kartka niosła ze sobą właśnie taki element emocjonalny i była dowodem współczucia, które mają dzieci względem innego dziecka.
W piątek rano pakujemy, odwozimy do Centrum Oświaty Gminy Trzebownisko. Tam też zostaną zebrane wszystkie kartki z terenu każdej placówki Od nas z gminy i stamtąd ma już odebrać kurier.
Jedna z mieszkanek Zaczernia odezwała się do mnie, że postara się załatwić darmowy transport i faktycznie firma transportowa zgodziła się i kartki pojadą do Amelki w okolicach dwudziestego piątego lutego. Zostaną zawiezione za darmo. Firma nie weźmie od nas za to ani złotówki, więc to też jest ich taki ogromny wkład w całą naszą akcję, bo bez tego mielibyśmy dodatkowy kłopot, jak te kartki przekazać. I na pewno dotrą przed tymi ósmymi urodzinami trzeciego marca.